Dobra, to czym to gramy teraz?
Nie wiem, wybieraj.
Może trójki jakieś?
Nie mam.
Nie masz trójek, a czwórki?
Nie mam.
Piątki?
Mam.
Jaki?
M4 A2E4 Sherman.
O jest, masz to gówno? Ja mogę wybrać te 25. Albo też tego Shermana, tylko ten Sherman ma jakąś taką nieinteligentną załogę. Czekaj, to też robię tego Shermana, co? 169 to możemy wrzucić załogę, potrójne robić, podwójne. Warto, według mnie warto. Dobra. Parę złotych dokupiłem. I jedziemy. Ile tam penetracji?
Bardzo mało.
Nie przebije KW1. To co przebije?
M7.
<laughs> A ze złotka ile?
No ja ze złota mówię.
A! <laughs>
Że to ma na złocie mniej niż Tetra chyba.
No, porównywanie z Tetrachem. <laughs> Chyba identycznie nawet.
127 ma na złocie.
A nie 126? No to o jeden więcej chyba od Tetracha. W piątym tierze. <laughs>
<laughs>
Paranoja, co nie?
No to jest polityka premium czołgów WOTA.
Tylko, że ten czołg wali co... Tamten wali co 2 sekundy, a ten wali co ile?
Zaraz ci powiem, ile mój wali.
To 3 jakieś sekundy, co? 3, 3, 7, 3, 8.
3,15 mój strzela.
Mój 3,57. 3,57 setnych.
3,15. Mógłbym zejść kapkę niżej, jakbym wziął kole. I to tyle. Bardziej już nie zejdę, bo mam już bija i się...
A ja nie wiem, czy mam bije. A nie, bo ja nie mam remery i wentylacji, wiesz?
To te, mam ramer, wentylację, bija i brakuje mi tylko...
Też mam bije. Ale żal mi kredytów na takie gówno. A, muszę ci powiedzieć, że będę częściej chyba się tak relaksował na tych tierach, bo one są bardzo przyjemne. To granie na tych dziesiątkach z Waffentragerami wcale nie jest przyjemne.
No.
Kiedyś się fajnie grało jeszcze na ósemkach, ale teraz, kurna, to naprawdę. Tylko kredyty idzie zarobić na tych wysokich tierach. Zarabiaczkami, bo innymi to tracisz.
Idziemy dalej?
Ciekawe, są jakieś fajne piąte tiery premium?
T25.
A tego Chińczyka chciałem kupić w sumie.
Nie, nie jest dobry. To nie, dobrego to za niego nie możesz brać. Ty jak to tu... Co tak długo ładuje? A, bo zapomniałem, że nie gram pierwszym tierem, czy tam drugim. To ma ładny damage nawet.
100? 115 chyba.
No to nieźle nawet. Ja myślałem, że to wali za 5, tam 15.
<laughs> No bez jaj.
<laughs>
Jak KW1 zajedziesz od tyłu, to zanim się skuma, to już będzie po nim, tak szybko to strzela.
No tylko weź dojedź tym do KW1. No. Może być leciutki problem. Na Close Combat raczej nie ma co pointer, co nie? Flankuję go, okej?
Ty, przebiłem go pod spód.
No popatrz, ci Tetrach też przebije KW1 od przodu, nieźle.
O kurde. O kurde.
A KW1 nie przebija nawet na wieżę, to nie opuszcza działa. Dlaczego to nie opuszcza działa? Lol? Pointer, powiem ci, to jest porażka lekka. Ja nie mogę opuścić działa. Wyobraź sobie? Amerykańca.
O ty, tego nie przebijam. A nie, dobra, przebijam.
Ty paziujesz, a ja kurde... Jakieś nieudolne manewry próbuję przeprowadzić. <laughs> Gold Nupin. Tier 5 kids.
Od boku go zabiliśmy i ma pretensje, że Gold Noob, no lol.
Ale no kurna, no gra KW1, co on myślał, że będziemy nic nie robić mu?
No ja nie wiem, co on myślał. Ale czego by nie myślał, to źle myślał.
Niech sobie... Ta. Niech sobie włączy XM, a zobaczy, że nie gra z ogórkami. Oni mają protedeki, my też mamy kurna mieć działa normalne. Ładnie, ładne.
Ale żeś go zestylował.
Nie. Ty go dobiłeś.
Ja? A nie ty?
Ta, nie, nie. Ja strzeliłem tylko.
What?
Co kurna?
Ty za 378 coś mi strzeliło.
LOL?
Artyleria.
A, no tak, kurna. To było pewne jak w banku, że Arta tylko może tyle strzelić. O kurna, do mnie też strzelił, patrz. 152. Co tak szybko to strzela i tak celnie? Chyba piszę do Wiktora w sprawie nerfu tego czegoś.
Nieźle, co nie? Za 300? Za 150? Celnie zawsze trafia. Jak dla mnie nawet niezła artka to jest. O której za wiele nie słyszałem.
Walniesz mu tym T82, czy będziesz czekał?
Nie, czeka. Ty jeszcze ucieknie tą artą. Zabijesz T28, patrz, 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 jeszcze... A. Dało się. Może się zastanawiam nad tym, jak ładnie podziwiać mapę.
Podobało mi się.
Mi też. Pierwszej klasy dostałem nawet. Fiu, fiu.
Fiu, fiu, fiu.
Zarobiłem. Strzelałem ze złotkiem i tak zrobiłem. Znaczy trochę złota, trochę AP.
Ty bez kitu, ja też zarobiłem.
I to nieźle nawet.